Ja wpadłam na to, kiedy pojawiło się więcej niż jedno wnucze w moim życiu, jako że ja się nie znam na hodowli stadnej dzieci, gdyż jestem jedynaczką i miałam jedną córkę. No i jedna córka obdarzyła mnie trojgiem wnucząt i dopóki był tylko najstarszy wnuk jeden, to wszystko szło prosto. Natomiast kiedy pojawiły się bliźnięta, Stefania i Gustaw, których zawsze serdecznie pozdrawiam i Antka też, to okazało się, że ja sobie nie bardzo radzę z tematem ogarniania interakcji między dziećmi, bo nigdy nie miałam okazji jej w życiu zastosować takich metod do interakcji między dziećmi. Zaczęłam szukać w sieci jakichkolwiek wskazówek właśnie dla babci. Jak być fajną babcią, jak być współpracującą babcią, żeby nie narobić głupot czy błędów w rodzinie, czy w uczestnictwie w wychowaniu wnucząt. No i okazało się, że dla tych babci nie ma nic, że jest mnóstwo parentingowych porad, czyli dla młodych rodziców, natomiast babcie są zlekceważone w sieci. I stwierdziłam, że jak nie ma, no to trzeba zrobić. I zaczęło się od tego, że ja zaczęłam pisać na Facebooku, stworzyłam fanpage Mądra Babcia. Nie dlatego, że ja się uznałam za mądrą babcię, tylko chciałam szukać mądrego babciowania. Teraz trochę to mądra babcia do mnie przylgnęło, ja się z tym wewnętrznie nie zgadzam, no ale dźwigam ten, ten, ten ciężar odpowiedzialności za ten pseudonim. Natomiast zaczęłam szukać takich porad i wskazówek od babci, które mają więcej niż jedno wnucze, przecież takich jest miliony w Polsce. No i okazało się, że to, jak to się mówi kolokwialnie, zażarło. Okazało się, że jest to temat niezwykle ważny. Ja zaczęłam dostawać w komentarzach mnóstwo odpowiedzi na te swoje problemy czy refleksje, jakie opisywałam. I ta społeczność wokół tego babciowania, które ja nazwałam babcingiem trochę na podobieństwo parentingu, po prostu rosło jak drożdże. Naprawdę, to jak algi się rozmnażało, bo to był, ja się kładłam spać i było dwadzieścia tysięcy osób, a wstawałam i było trzydzieści. Naprawdę był taki czas. Dzisiaj ta społeczność nas, kobiet pięćdziesiąt plus, bo to w tej chwili już cała ta działalność moja ma taką misję opartą na trzech filarach. I ta misja to jest nobilitacja, aktywizacja i edukacja kobiet, a właściwie w tej chwili już osób pięćdziesiąt plus, tak żeby nas społeczeństwo i rodzina widziała, żebyśmy były tak zwane up to date, czyli na czasie i żebyśmy dowiadywały się fajnych rzeczy, które nie zawsze same potrafimy znaleźć, czy też wiemy, że się pojawiły. Dzisiaj jest nas ponad trzysta tysięcy. Ja się stałam taką, no, że tak powiem, może trochę liderką tych mm, polskich babć. Rzeczywiście Noszę na, na sobie bardzo dużą odpowiedzialność, będąc największym tak zwanym silver influencerem, a słowo influence oznacza wpływać, więc ja za tym wpływem na społeczność odczuwam ogromną odpowiedzialność za każde słowo, za każdy przekaz, więc wertuję materiały, dowiaduję się, zapraszam ekspertów, rozmawiam, sprawdzam, czy wiadomość pochodzi z głowy, czy też z innej części ciała. Więc y, mm, okazało się, że te babcie to jest coś znacznie szerszego, bo to jest w ogóle potrzeba zaangażowania w sieci osób pięćdziesiąt plus, które wydają się być trochę przeźroczyste, trochę niewidoczne, więc pokazania i zbudowania takiego naszego głosu w tym życiu internetowym. W ogóle początek był dosyć dowcipny z tym silver influencerstwem. Ja mam w swoim kręgu z tytułu też wielu lat pracy w biznesie, mam bardzo wiele osób, które są biznesowo mocno kompetentne. W związku z tym, jak zaczęłam mówić, że mam taki pomysł, że będę pisać, że będę robić, wszyscy mówili w ogóle bez sensu, szkoda czasu, nie ma szansy, żebyś tam znalazła kogoś starszego w tym internecie. W ogóle będziesz mówiła do pięciu osób. I my nawet mamy w naszej społeczności taki hymn babć, który w zwrotce jednej ma taką frazę, że różni eksperci, duzi i mali, naszej Beatce to odradzali, bo chyba trzeba mieć w głowie kuku, żeby przemawiać do babci na Facebooku. No i okazało się, że ci eksperci się bardzo pomylili, bo osób pięćdziesiąt plus na Facebooku jest bardzo dużo, bo jak popatrzymy sobie na różne portale społecznościowe, to możemy jasno powiedzieć, bo to wynika z raportów, że Facebook jest właśnie dla osób dojrzałych, Instagram jest dla osób w wieku średnim, bym powiedziała, takich dwadzieścia plus, a TikTok został stworzony dla młodzieży. I ten Facebook wydawałoby się, że jest takim trochę archaicznym portalem, a okazuje się, że dla nas, osób pięćdziesiąt plus, jest portalem niezwykle przyjaznym i tam tętni życiem właśnie w tej kategorii. Więc też trzeba patrzeć na to, że trendy, które są w mediach społecznościowych, w różny sposób dotykają różne osoby w wieku, w różnym wieku, tak bym powiedziała. Nikt mi świata sociali nie musiał specjalnie pokazywać, bo on się pokazał sam. Ja poza tym też jestem z pokolenia może tego nie najstarszego senioralnie, ponieważ kwestia e, internetu i komputeryzacji już towarzyszyła mi w pracy zawodowej, więc dla mnie to nie była jakaś wielka tajemnica i zresztą też Musimy sobie jasno powiedzieć, że to pokolenie dokładnie już zaczyna być coraz bardziej scyfryzowane, bo myśmy już w pracy zawodowej obsługiwali komputery, używali internetu, no i jakby jesteśmy z tym dalej. Oczywiście jest grupa osób, nie wiem, siedemdziesiąt plus, osiemdziesiąt plus, które nie mają takiego oswojenia z mm, internetem i tu jest wielka rola e, każdego, kto może w tym pomóc, od wnucząt czy dzieci w rodzinie, żeby ucyfryzować babcię, na przykład do mediów offline'owych, żeby tworzyć różnego rodzaju tutoriale, czy mm, warsztaty, czy szkolenia, czy audycje dla tych osób, które jeszcze wymagają z, tą, z tym internetem oswojenia. Więc dla mnie to nie było jakiś przeskok do głębokiej wody, bo ja weszłam w to tak no generacyjnie dosyć gładko. Seniorom aktywność w sieci, i to powiem nieskromnie z moim udziałem, dała bardzo dużo przede wszystkim w pierwszym lockdownie. Bo pierwszy lockdown, nasz covidowy, pokazał, jak bardzo seniorzy są nieprzygotowani do e, łączności ze światem przez internet i jak bardzo odczuwali izolację. Ja stworzyłam taki projekt na fanpage'u Mądra Babcia, Babcia w domu, gdzie zagospodarowywałam czas osób, które miały zalecenie odizolowania i nagle zostały zagubione. Stworzyłam projekt Babcia na bank, gdzie uczyłam moją społeczność bankowości internetowej, bo nie potrafili czasami zrobić zakupów czy zapłacić rachunków, a mieliśmy nie wychodzić. Wprowadziłam ćwiczenia codzienne rano, gimnastyka, bo nam została zabrana aktywność fizyczna. Używając swoich kompetencji medycznych, bo takie mam wykształcenie, stworzyłam show kulinarne Talerz Zdrowia, gdzie pokazywałam, jak zmienić zawartość talerza, żeby poprawić sobie odporność, stan organizmu i w ogóle nasze samopoczucie. Uczyłyśmy się angielskiego, dbałyśmy o urodę rzeczami z szafek kuchennych, czyli robiłyśmy sobie maseczki z oliwy, miodu i zielonej pietruszki. Ten internet jest naszym głównym oknem na świat, na załatwianie spraw, na pracę, na naukę, na kontakt z bliskimi. Komunikatory typu Skype czy Zoom, gdzie chciałyśmy, będąc odizolowane, zobaczyć te wnuczęta. Też się uczyłyśmy, jak z tego korzystać. Także internet ma mnóstwo dobrodziejstw. Ja na przykład codziennie wieczorem rozgrywam sobie partyjkę w tysiąca na portalu, gdzie można grać w karty z osobami z całego świata. Tam są też gry towarzyskie inne. W związku z tym przed tym ekranem możemy robić mnóstwo aktywności, znajdować mnóstwo informacji i po prostu ułatwiać sobie życie, ale też miło spędzać czas w kontakcie z innymi, niekoniecznie wychodząc z domu.
Ja myślę, że główną rzeczą jest przede wszystkim zdrowy rozsądek. Że jeżeli my nie wiemy, od kogo jest mail, mail oferuje nam na przykład niebywałe apanarze, spadek milionowy, kto nam nagle zostawił, tylko trzeba podać konto bankowe, tak, żeby, żeby był przelany. Czy też są sprawy relacyjne i nawiązywania kontaktów, no, z nadzieją na ułożenie sobie życia. No, my jako kobiety żyjemy krócej od mężczyzn i bardzo wiele kobiet też poszukuje znajomości w internecie, więc żeby korzystać z rzeczy, które e, mamy pewność, że są sprawdzone, że są obwarowane zasadami bezpieczeństwa, to jest pierwsza sprawa, czyli nie łudzić się i nie wierzyć, że ktoś nam oferuje fantastyczny milionowy spadek, nagle nas maszynka losująca wylosowała i go dostaliśmy. Czyli przede wszystkim zdrowy rozsądek. Druga rzecz, można również w wyszukiwarce wpisać, jak bezpiecznie korzystać z sieci. Bardzo wiele, bardzo wiele firm e, czy też blogerów robi takie poradniki. E, To są poradniki na YouTubie, które można obejrzeć, tam są pokazane też pułapki, jakie na nas czyhają. To są poradniki pisane, czyli są, jest punkt po punkcie dziesięć zasad bezpiecznego korzystania z internetu. Czyli w ogóle zadbać o to swoje bezpieczeństwo, zaczynając od wiedzy na ten temat, czyli to jest punkt pierwszy. Punkt drugi, zachować zdrowy rozsądek i zmniejszyć naiwność cudownego wydarzenia, jakie właśnie do nas przyszło w mailu. A trzecia rzecz to też rozmawiać z ludźmi o tym. Przede wszystkim też przekazywać, jeśli do nas coś podejrzanego przyszło, żeby wszyscy wiedzieli, żeby się tego ustrzec. To są takie dla mnie trzy złote zasady korzystania bezpiecznie z sieci. Jak się ich będziemy trzymać, no to myślę, że możemy wpaść w mniej pułapek, bo tak do zera w internecie trudno jest wyeliminować to bezpieczeństwo, bo w internecie każdy może być każdym. Ja mogę być jedenastoletnim Wietnamczykiem, który szuka pomocy, prawda? Nikt tego nie sprawdzi, więc używajmy zdrowego rozsądku, edukujmy się sami poprzez wyszukiwanie w internecie rzeczy na temat bezpieczeństwa w internecie i dzielmy się z innymi, jeśli w jakikolwiek sposób albo dowiemy się czegoś ciekawego, albo na nas coś czyha i chcemy ostrzec. To są takie moje zasady. Zgłosiła się do nas jedna z uczestniczek mojej trzystutysięcznej społeczności. Napisała do mnie na e, Messenger wiadomość, że właśnie padła ofiarą, czy też omalże padła ofiarą um, oszusta matrymonialnego. To są oczywiście słynne historie żołnierzy amerykańskich, którzy są wdowcami osamotnionymi i szukają e, miłości.
I ona, ponieważ jest wdową, no tak jak mówię, no miłość jest największą potrzebą człowieka. W związku z tym szukamy tych kontaktów przez internet. I ona się dała, mówiąc kolokwialnie, wkręcić w tę znajomość. No i znajomość była bardzo miła i ognista, internetowo-telefoniczna. Natomiast ten ogień nieco przygasł, kiedy wreszcie ten człowiek poprosił o przelanie dużej kwoty pieniędzy na przyjazd do Polski w celu ułożenia wspólnego życia. No i to na szczęście jej zapaliło czerwone światło. Zgłosiła to na policję, ale no niestety tego jest tak dużo, że nie zostało jakoś to wybitnie, poważnie potraktowane. No i ona chciała przyjechać do mnie do programu, do mojej Silver T V i otwarcie powiedzieć, żeby przestrzec innych. Po kilku dniach mm, zadzwoniła do mnie i powiedziała, że ona do programu nie przyjedzie, ponieważ pan zaczął jej wysyłać groźby, groźby karalne, e, o, związane z tym, że skrzywdzi rodzinę, że skrzywdzi wnuczęta. Więc zaczął jej taki bardzo duży stalking, bym powiedziała nawet. I ona się wystraszyła, w ogóle wycofała się z sieci, w sensie wyłączyła wszystkie swoje profile i aktywność w sieci, a w moim programie o bezpieczeństwie w sieci wystąpiła wyłącznie na nagraniu głosowym i to jeszcze ze zmienionym głosem. Więc to przybiera, nie zawsze się też łatwo jest z tego wycofać. Więc ja osobiście nie miałam takich przygód, ale przestrzegam tym przykładem jednej z moich uczestniczek, która no, odważnie podzieliła się swoją historią. Także zachowajmy zdrowy rozsądek i nie bądźmy naiwni. Bądźmy ufni, ale nie bądźmy naiwni. Ja generalnie mam w sobie w ogóle od zawsze dużo kreatywności. Zresztą moja praca zawodowa polegała na dynamicznym rozwoju w marketingu. W związku z tym ta kreatywność była niezbędna, no bo w marketingu nie należy powtarzać, co ktoś zrobił, tylko generować rzeczy nowe. Na tym polega dobry marketing. Jak już coś widziałeś, to tego na pewno nie rób. To jest pierwsza zasada. W związku z tym ta kreatywność, która... Ja pochodzę też z artystycznej rodziny. Tata mój był śpiewakiem operowym, w związku z tym bardzo wiele rzeczy u nas w domu było opartych właśnie o fajne projekty artystyczne. Wystawiamy przedstawienia, robimy różne nagrania rodzinne, filmy, imitujemy obrazy, ustawiając się tak jak na słynnych obrazach osoby. Więc jakby ta kreatywność jest we mnie chyba, nie wiem czy wrodzona, ale na pewno nabyta przez dom bardzo kolorowy i Pracę, którą, która była bardzo związana z kreatywnością, to jest po pierwsze. Po drugie, słucham swojej społeczności. Do mnie przychodzi dużo wiadomości z prośbą o poruszenie tematu, więc tymi researcherami, jak to się teraz nowocześnie mówi, są też moje panie. Przysyłają, podpowiadają mi wiele tematów. Również w moim życiu pojawia się wiele tematów. Odkrywam coś ciekawego, napotykam na ciekawy produkt, znajduję fajną aplikację, udaje mi się kupić fajny kosmetyk, tak? W związku z tym to, co dla mnie, to, co ja znajdę fajnego, to po prostu biorę i pokazuję w swojej własnej telewizji, bo nikogo o pozwolenie pytać nie muszę. Kolejna rzecz to jest oczywiście śledzenie. Śledzenie mediów i poruszanie spraw bieżących, z wyjątkiem polityki i religii, bo o tym nie rozmawiamy, bo to ludzi dzieli, a babcie łączy miłość do wnucząt, więc my podziałów nie kultywujemy. W związku z tym też staram się być up to date, czyli być na bieżąco, patrzeć, co się nosi, jakie są trendy. Rozmawiamy o trendach w modzie, no to ja też muszę te trendy w modzie przejrzeć. Patrzymy, co w trendach w makijażu, w fryzurach, co nowego w zdrowiu, co nowego w medycynie tak zwanej alternatywnej, niesłusznie alternatywnej, bo komplementarnej do medycyny mm, tradycyjnej. Więc rozmawiamy zarówno o zdrowiu, jak i urodzie i to są trochę takie tematy, które przynosi życie, społeczność i moje odkrycia, które natychmiast przenoszę na ekran i robię o tym program. Ja dostaję bardzo dużo historii o wpływie na czyjeś życie, to jest ta odpowiedzialność za influencing i wtedy targają mną takie dwie emocje. Po pierwsze niebywałe wzruszenie i takie poczucie wypełnienia misji, a po drugie wielka odpowiedzialność za to, co robię, za to, co mówię. Czyli takie dwie rzeczy. Historie są naprawdę czasami niezwykłe, bo y, mamy u nas w Silver T V pogodynkę, która jest jedną z naszych babci. Się wykastingowała. Robi nam co niedziela w naszej śniadaniówce na żywo wspaniałą pogodę, prognozę pogody z ciekawostkami przyrodniczymi, z ciekawostkami krajobrazowymi. I okazuje się, że to zostanie tą pogodynką radykalnie zmieniło nie tylko życie Wiesi, bo to jest nasza pogodynka, ale również na przykład postrzeganie Wiesi przez rodzinę. Czyli jakby ta babcia urosła, babcia jest nagle gwiazdą. Mamy też Basię Okoń, która jest szefową grupy dyskusyjnej Mądre Babcie, którą ja założyłam.
Basia Okoń została niedawno, bo pierwszego grudnia, jedną z laureatek konkursu na odkrycie roku w kategorii osobowość, organizowaną przez portal flexi kropka p l. Więc mm, y, Basia nagle stała się osobą publiczną, znaną, rozpoznawaną na ulicy. Są też osoby, które na przykład po stracie kogoś bliskiego, mamy też y, takich kilka osób, y, jakby, y, utrzymały się na powierzchni życia. Bo wiecie Państwo, no, śmierć kogoś bliskiego, a szczególnie współmałżonka po trzydziestu, czterdziestu latach małżeństwa, no to to jest trauma nieprawdopodobna, to jest, to jest operacja na żywym organizmie. I nagle okazało się, że dzięki temu, co ja robię, co wspólnie robimy, te osoby wróciły do życia, wróciła im chęć do życia. Zaczęły, tak powiem, dbać o siebie, bo już trochę taki jest moment, że mówimy wtedy, że już jesteśmy tak zrozpaczone, że e, nie, nie, nie widzimy siebie w tym smutku. No i to są, to są takich historii mogłabym napisać książkę na ten temat, więc ja mam, mam ogromne poczucie wypełniania tej misji, takiej aktywizacji osób po różnych wydarzeniach życiowych i w różnych sytuacjach życiowych, ale mam też takie poczucie, że całkiem fajne i niczym nie dotknięte jeszcze kobiety pięćdziesiąt plus nagle się stały jeszcze fajniejsze. Fajniej się ubierają. Ostatnio jednym z takich moich, słuchajcie, babskich sukcesów w tym wszystkim było to, kiedy moja fryzjerka powiedziała, że przychodzą do niej kobiety i mówią, proszę mnie ostrzyc na mądrą babcię. No więc cóż mogę więcej dodać? No tak, fryzury, życie, barwność, ciekawość życia i fryzury ulegają zmianie. Internet. Facebook. I przed i po życie jest cudowne zawsze. Zdrowia i fantastycznych relacji z ludźmi, bo to jest najważniejsze w życiu. Aktorką.